Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii poświęconej w tym przypadku nowej rodzinie wykrywaczy z firmy Minelab Go-Find. Tu mamy urządzenie, które pokazywałem w poprzednim odcinku. Jeśli ktoś nie oglądał, to jest urządzenie Go-Find sześćdziesiąt. Jak widać, już jest trochę przykurzone, byliśmy z nim w terenie. W następnych odcinkach będą pokazane filmiki, jak to funkcjonuje w terenie, jak pracuje. Natomiast zanim przejdę jak do jakichś pomiarów, bo w dzisiejszym odcinku omówimy sobie ergonomię, wygląd i zastosowanie tego wykrywacza, e, chciałbym wprowadzić trochę użytkowników w tę serię. Zanim zacznę mówić, dla kogo jest przeznaczony ten wykrywacz, chciałbym e, po prostu wymienić modele. To jest model sześćdziesiąt, jak już wcześniej wspomniałem. Jest jeszcze tutaj, mam ściągę i pomoc w postaci komputera. Jest model dwadzieścia, czterdzieści i sześćdziesiąt. Te wszystkie modele, jak wiadomo, różnią się ceną. Jak wcześniej wspominałem, my możemy Wam zrobić dobrą cenę, ale to jest efekt marketingowy, nie o to chodzi. Wróćmy do, do różnic. siedem i osiem kiloherca to jest częstotliwość pracy. E, to jest urządzenie V L F, więc też nie ma problemu. Cewki są wodoodporne, tylko tak. Tu mamy cewkę dziesięciocalową i w modelach czterdzieści i sześćdziesiąt cewka jest dziesięciocalowa, ale już w modelu dwadzieścia cewka jest ośmiocalowa, czyli jest mniejsza. Pomijając to, że w zestawie nie, oczywiście nie dostaniemy jakichś tam słuchawek i innych rzeczy, to, to akurat nie jest istotne. W zestawie z sześćdziesiątką są słuchawki, to są typowe słuchawki do uszu, yy, i do tego jest jakaś łopatka, to jest żadna strata, takie słuchawki można sobie za pięć złotych gdzieś kupić. To jest mało istotna rzecz. Teraz wróćmy sobie do tego, jakie, jakie są możliwości. Yy, dwudziestka nie ma Bluetootha. W czterdziestce, w sześćdziesiątce jest Bluetooth, który umożliwia używanie tej dodatkowej aplikacji, katalogowanie sobie znalezisk. O tym powiemy w następnym odcinku. W następnym odcinku też opowiemy o, opowiem o menu, e, i jak to obsługiwać, jak się przełącza pewne rzeczy, jak to funkcjonuje. To porozmawiamy sobie później. Teraz tak. Dwudziestka ma dwa levele jakby wykrywania, czyli można się przełączać między dwoma, dwoma różnymi e, opcjami dyskryminacji. W czterdziestce już są trzy, w sześćdziesiątce cztery. Co jest istotne bardzo, to przede wszystkim to, że tak naprawdę w dwudziestce mamy dwa tony identyfikacji, niski i wysoki. Już w czterdziestce mamy trzy tony identyfikacji i tak naprawdę w sześćdziesiątce mamy cztery tony identyfikacji. Jest to jednak różnica, bynajmniej. Przy tej jakości tego wykrywacza, co w dalszych odcinkach Wam opowiem, moim zdaniem nie ma to aż tak istotnego znaczenia. sześćdziesiątka ma szarą obudowę, dwudziestka i czterdziestka mają białą, więc jakby to jest jedyna różnica. Masa jest w zasadzie ta sama, różnica jest sześć gramów, urządzenie waży około jednego kilograma. I to jest bardzo istotna informacja, W zasadzie na tym kończą się różnice. Ono oczywiście to urządzenie, oba, wszystkie, wszystkie wykrywacze, wszystkie trzy sztuki pracują w automatic trackingu, automatic ground tracking. Co to oznacza? Nie ma pompowania cewką, urządzenie samo automatycznie kalibruje się do gruntu. I to jest super rzecz, jeśli chodzi o plażę, o słoną wodę. To jest jedyny wykrywacz z najtańszych, który jest w stanie z słoną wodą pracować. Oczywiście on nie jest w pełni wodoodporny. Możemy zanurzać tylko i wyłącznie cewkę. Głębiej, jeśli go zanurzymy, to będzie po nim. Zaraz sobie przejdziemy do ergonomii i poopowiadamy sobie o ergonomii, jak to, jak to zostało wszystko przez firmę Minelab skonstruowane. Ja jestem dość sceptyczny, jeśli chodzi o to urządzenie. Pomysł był sam dobry, natomiast z realizacją no, poszło trochę gorzej. Pewne rzeczy powinni zmienić, ale porozmawiamy sobie o, o, o wykonaniu, o, o, o różnych jakby designerskich rzeczach, które Minelab zastosował i, i zastanowimy się, czy to po prostu miało sens i czy to jest dobrze zrobione, czy można było coś zmienić i czy za te pieniądze opłaca się tą maszynę kupić. Dobrze, zaczynamy od wymiarów. Urządzenie jest bardzo małe i kompaktowe, waży około jednego kilograma, więc jest to idealne urządzenie dla wszystkich, którzy jeżdżą na rowerach, chodzą na wspinaczkę górską, gdzieś zabierają sobie w jakimś innym celu urządzenie. Ono się zmieści po prostu do małego plecaka. Ja tu sobie przygotowałem miarkę, zmierzymy sobie dokładnie, jakie to są wymiary. E, długość około pięćdziesiąt sześć centymetrów, szerokość powiedzmy e, osiemnaście, wysokość dziewięć. No, są bardzo niewielkie wymiary. E, no jest to wszystko poręczne. Pierwsze wrażenie, jak bierzemy do ręki, no, uczucia są mieszane. Taki złożony wygląda dość ciekawie. Tutaj, żeby go rozłożyć, trzeba nacisnąć przycisk, wtedy się podnosi rękojeść. E, tu dość moim zdaniem niefortunnie znajduje w tej części wyświetlacza i panelu znajduje się głośnik. Natomiast dość niefortunnie zrobiono to, że tu znajdują się także też baterie, cztery sztuki paluszków tak zwanych. E, moim zdaniem, jeśli będziemy zabłoconą ręką tutaj dotykać, to niestety e, no tu nie ma żadnej uszczelki, tu jest jaka, jakiś taki rancik. Niezbyt fortunne to jest umiejscowienie. Tu jest niby jakiś taki większy plastik, ale teoretycznie. E, zaraz sobie pokażemy z bliska, weźmiemy kamerę, pokażemy sobie z bliska, jak wyglądają inne rozwiązania, jakie jest wykonanie, żeby było widać. Także to jest pierwsza czynność. Podnosimy sobie ten wyświetlacz. Teraz tak, jeśli chodzi o tył, to wyciągamy sobie po prostu podłokietnik w ten sposób i niestety on się blokuje na zatrzaskach. Jest tu parę położeń i ja mam mieszane uczucia. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało pod względem e, e, czystości. Jeśli najdzie tutaj piasek w te szyny, ja też pokażę to z bliska. Tu jest taka szyna. Jeśli najdzie w to piasek, moim zdaniem to się nie będzie rozkładało i to jest pierwszy, pierwszy słaby punkt. E, nóżki, które z tyłu zastosował producent, też są kiepskie. Niestety One nie stabilizują urządzenia, to jest jakiś żart, to tak, to tak nie powinno wyglądać. Dobrze, drugim etapem rozłożyliśmy sobie wykrywacz, możemy sobie włożyć tutaj rękę. Cewka jest standardowo zamocowana na motylku, który można skręcać. I teraz najśmieszniejsza rzecz. Tu jest blokadka na dole czerwona. Ją odblokowujemy i regulujemy tylko długość tej sztycy. Natomiast to jest złudne, nie regulujemy tej mniejszej, czyli tą mniejszą musimy wysunąć aż do momentu, kiedy ona nam się po prostu zakliknie i zablokuje. I dopiero tutaj mamy właściwą regulację o zapięcia. Eee, on się dość długo, można go ładnie wyciągnąć, on to, to, to już dobrze to działa. Natomiast pierwsze wrażenie, jakie miałem po zrobieniu tego wszystkiego, to niestety to się gnie wszystko jak osika na wietrze, jak liść i to nie jest dobrze rozwiązane. Czuję się po prostu, może no gdzieś tutaj oszczędzono na czymś. To jest wszystko zbyt wiotkie. Oczywiście przy pracy, przy przemiataniu nie ma z tym najmniejszego problemu. Tak samo składanie też jest w zasadzie praktycznie intuicyjne. Nie ma problemu ze złożeniem. Naciskamy przyciski, składamy. Najgorsza jest ta dolna część szyna. Trzeba uważać, jak łapiemy ręką, żeby sobie po prostu tej rączki nie przyciąć. I najgorsze jest to, że wcale to się tak łatwo podłokietnik przynajmniej nie składa. Jest złożony. Teraz Wam pokażę z bliska, jak jest to wykonane. Wezmę, przestawię kamerę i omówimy sobie dalsze, dalsze rzeczy, które, które zastosował producent. Jak widzimy, cewka tak naprawdę nie ma jakiejś fabrycznej osłony, jest to monolit. Niestety ktoś poprzeczki zrobił ze wzmocnieniami, w które będzie wchodziła ziemia. Ja rozumiem, że wykrywacz ma autotracking i nie będzie to żaden problem. No bynajmniej wygląda to trochę śmiesznie i jest powodem do, do różnych żartów na różnych forach. No takie rzeczy nie powinny się zdarzać, to powinny być jakieś monolityczne elementy i, i, i byłoby po temacie. Niestety ktoś z designerów tak stwierdził i zostawił i tyle. Kolejna rzecz, wyświetlacz. Cała rzecz się strasznie elektryzuje i przyciąga brud. Tu była osłona taka na cały wyświetlacz, jeśli chodzi o, o, o osłonę i klawiszy i, i samego, samego displayu. Niestety efekt jest taki, że w rękawiczkach nie da się obsłużyć tych przycisków, więc musiałem zdjąć tą osłonę. Całość w ogóle się bardzo elektryzuje i przyciąga kurz. Kolejna rzecz, no gniazdo jack jest w ogóle nieosłonięte na małe słuchawki i tak samo włącznik, który tutaj się znajduje, no jest włącznikiem przesuwnym, jest maleńki i no ja mu nie wróżę długiej, długiego czasu działania, moim zdaniem to niedługo padnie. To wszystko lata niestety, to nie jest tak złożone, że naciskamy, naciskamy tu z dwóch stron, prawda, na zamek, po dwóch stronach taki zamek. Naciskamy na ten zamek, to się podnosi i, i, i sztywno, nawet w pozycji rozłożonej. W pozycji rozłożonej już jest mniejszy problem, już jakoś lepiej to funkcjonuje. Natomiast no nie ma szału, nie jest to, nie jest to wykona, wykonane jakoś porażająco. Tu mamy nalepkę z jakąś tam gwarancją, z hologramem, że jest to produkt oryginalny. Kabelek pięknie wchodzi do środka. E, Generalnie uczucie jest takie, że mamy do czynienia ze tanią rzeczą. No rozumiem, że cena jest niska, natomiast no, powinno być to moim zdaniem zdecydowanie lepiej wykonane. To, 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 co, to, to o czym żeśmy rozmawiali wcześniej, to jest niestety ta szyna z nacięciami, prawda? Te nacięcia tak naprawdę blokują nam podłokietnik. No uważam, że tutaj widać już, że to jeśli w to wejdzie piasek i ziemia, no nie sądzę, żeby to działało dobrze. I jeszcze jest, nie jest to sprzęt wodoodporny, więc za chwilę to wszystko będzie po prostu e, no brudne i trudno będzie to oczyścić, no bo tak samo, tak jak powiedziałem, no, osłona baterii, no nie jest, nie jest to fortunne rozwiązanie, nie jest to, to, to dobrze zrobione. E, podobnie nóżki, to co powiedziałem, no nóżki są zdecydowanie za wąskie po położeniu tego wykrywacza, jak widzimy. No nie ma żadnej stabilności. Tutaj jak stawiam C T X-a na ziemi, nawet w ciężkim terenie, to on się tak nie kolebie. On się często po prostu na boczek wywraca w terenie i sobie leży na boczku. No natomiast jak jest jakaś trawa czy coś, no to tak zacząłem się zastanawiać, czy ta woda za chwilę nie wejdzie w elektronikę i nie dokona jakichś nam spustoszeń. To, to, to jest kolejna rzecz. Plusem, plusem jest możliwość po prostu składania tego urządzenia. Ono się składa i, i jest wygodne. Wyświetlacz jest czytelny. Wszystkie funkcje na wyświetlaczu jakby można bez problemu uzyskać. O tym porozmawiamy sobie w następnym odcinku, jak się go ustawia, jakie są opcje, jaka jest konfiguracja. Porozmawiamy sobie o aplikacji, która jest dodawana do, do, do tego, do tego wykrywacza. No, parę rzeczy sobie, o paru rzeczach sobie opowiemy i, i, i będziemy się zastanawiać, co dalej. Próby w terenie zostały wykonane, jest już nakręcony film, zobaczcie w kolejnych odcinkach. Także zapraszam do subskrypcji. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania, chcecie zamówić sprzęt z Minelaba albo z DeepTecha, piszcie pod wątkiem, ewentualnie piszcie na adresy firmowe. Dziękuję, pozdrawiam.